Ladies and gentlemen! Mam zaszczyt zaprezentować wam rezultaty corocznego plebiscytu organizowanego na forum Waneko. Przez ostatni miesiąc forumowicze głosowali i ostatecznie wybrali najlepsze mangi wydane w dwa tysiące osiemnastym roku. To znaczy takie, które zwykle się nie sprzedają. Ale macie moje słowo, każda z tych pozycji jest warta waszej uwagi. Oto dziesięć najlepszych mangowych nowości z zeszłego roku. Na miejscu dziewiątym ex aequo Oko Horusa, kobieta, która została faraonem oraz Chcę zjeść twoją trzustkę. Miejsce ósme. W miasteczku piasku i błękitnych łusek. Miejsce siódme. Ku twej wieczności. Miejsce szóste. Shirayuki, Śnieżka o czerwonych włosach. Miejsce piąte. Chłopaki z dwudziestego wieku. Na miejscu trzecim ex aequo Made in Abyss oraz Battle Angel Alita. Miejsce drugie. The Promised Neverland. I zwycięzca plebiscytu Yotsuba. Pozwolę sobie teraz bliżej przedstawić trzech, a właściwie czterech zwycięzców głosowania. Battle Angel Alita została wydana już wiele lat temu przez J P F, ale w zeszłym roku manga doczekała się ponownego, lepszego wydania. Bohaterką historii jest kobieta cyborg tytułowa Alita. Znaleziona na wysypisku i uratowana przed pewnym zniszczeniem heroina nie posiada żadnych wspomnień na temat swojego wcześniejszego życia. Ucząc się wszystkiego od podstaw, bohaterka ima się coraz to nowych zajęć, a my towarzyszymy jej w jej podróży przez życie, odkrywając otaczający ją świat i jej przeszłość. Nie jestem fanem cyberpunku, ale Battle Angel pochłonąłem momentalnie. Tematyka jest ambitna, a wydarzenia skrywają refleksję. Na pewno większość z was chociaż kojarzy Made in Abyss. Manga opowiada o wyprawie malutkiej Riko w głąb niezbadanej pieczary, zwanej otchłanią lub czeluścią. Nie jest to jednak typowa przygodówka, gdzie na ekspedycję rusza się z przyjaciółmi i pieśnią na ustach. Świat otchłani jest przerażający i bezlitosny. Każda jej warstwa różni się od poprzedniej, nie tylko fauną i florą, ale nawet prawami fizyki. Made in Abyss przybliża nam tę część podróży, która jest zwykle pomijana w opowieściach dla grzecznych dzieci. Oprócz marzeń i nadziei, historia dostarcza nam także śmierć, zranienia i schorzenia. Emma mieszka w sierocińcu razem ze swoim przybranym rodzeństwem. Niczego jej nie brakuje, a dni mijają w radości i zabawie. Pewnej nocy dzieci odkrywają jednak, że mieszkają nie w domu, a w klatce. Aby przeżyć, muszą uciec. The Promised Neverland to znakomity thriller, będący równocześnie survival horrorem.
Manga pod wieloma aspektami przypomina Death Note'a, ale w odróżnieniu od notatnika, gdzie mamy wszystkie karty od razu wyłożone na stół, Neverland bardzo starannie odsłania swoje tajemnice. Trzymani w stałej niepewności, nie wiemy, czego się spodziewać, a pojedynki intelektualne i ciążący nad bohaterami cień straszliwej śmierci tworzą niesamowity klimat. Kiedy Kotori zdradziło, że Yotsuba nie sprzedaje się jakoś super, nie mogłem uwierzyć własnym uszom. Yotsuba to genialna komedia z wręcz absurdalnie wysoką oceną na MyAnimeList. W teorii są to ciepłe okruchy życia, ale w praktyce boska komedia. Sytuacje generowane przez główną bohaterkę automatycznie wywołują na twarzy wielkiego banana. Siła Yotsuby polega na tym, że jest wysoce autentyczna i równocześnie zabawna, choć wcale nie usiłuje taka być. Humor jest prawdziwszy niż w jakiejkolwiek innej komedii i trafia bezpośrednio do czytelnika, sprawiając, że śmieje się on i ustami, i sercem. Radzę oddać się lekturze w przestronnym pokoju, gdzie będziemy mieli dość miejsca, aby swobodnie turlać się ze śmiechu. Yotsuba to prawdziwy diament. Nie bierzcie jej za kamień leżący obok innych łupków w Empiku.